Sekunda nieuwagi. Tyle wystarczy, aby zarazić się chorobą weneryczną. Dla przykładu, słynny, niesławny wirus HIV potrzebuje tylko krótkiego kontaktu z płynami ustrojowymi, takimi jak sperma, śluz czy krew. Sytuacja staje się jeszcze bardziej niebezpieczna, gdy na narządach płciowych występują mikroranki lub otarcia, co przecież u osób aktywnych seksualnie wcale nie jest rzadkością. Ale o co tak właściwie ten hałas? Przecież na świecie jest mnóstwo ludzi, którzy cierpią na choroby weneryczne i jakoś normalnie egzystują, więc czy naprawdę jest się czego bać? Oj, uwierzcie, że tak. Myślisz, że przeziębienie jest męczące? Cóż, choroby weneryczne to zupełnie inny level cierpienia. Nie dość, że zjadają ciało od środka, to jeszcze zamieniają życie w istny koszmar. Zostańmy jeszcze na moment przy HIV-ie, który działa jak złośliwy sabotażysta i wyłącza system obronny. Z początku zero objawów, a potem? Po pierwsze pojawia się ogromne osłabienie, a zwykła infekcja typu grypa staje się niebezpieczna dla zdrowia. Następnie mięśnie zaczynają zanikać, następuje utrata wagi, a skóra zaczyna wyglądać jak zużyty pergamin. Co więcej, wzrasta ryzyko pojawienia się niektórych nowotworów, jak na przykład mięsaka Kaposiego. Wśród skutków AIDS, czyli choroby wywoływanej przez wirus HIV, wymieniamy również zaburzenia pamięci, przewlekłe zapalenia płuc, owrzodzenie jamy ustnej, a nawet depresję. A jednak co roku w samej Polsce odnotowuje się kilka tysięcy nowych zachorowań. A teraz przejdźmy do chorób wenerycznych, które dają objawy tu i teraz i to cholernie utrudnia życie. Mowa tutaj między innymi o kile, którą można opisać jako horror w trzech aktach. To nie jest taka tam po prostu wysypka, tylko jest to choroba, która zjada organizm kawałek po kawałku, a dodatkowo okropnie swędzi i piecze. Pierwszym etapem są bolesne wrzody na penisie, waginie, odbycie, a nawet ustach. Wyobraź sobie bąble tak bolesne, że podtarcie tyłka staje się wyczynem na skalę światową. Natomiast sferom intymnym towarzyszy niekończący się świąd, jak przy ataku wszy, a wiadomo, w tamtych miejscach lepiej mocno się nie drapać. Drugim etapem jest rozprzestrzenienie się wysypki na powierzchni całego ciała, również stopach i dłoniach. Wyobrażasz sobie wstać rano z łóżka i czuć każdego bąbla na podeszwie stóp? Do tego dochodzi silna gorączka, bóle mięśni, a nawet wypadanie włosów. Więc nie dość, że człowiek zaczyna czuć się koszmarnie, to jeszcze wygląda jak tani cosplay Nosferatu. Partnerem dzisiejszego odcinka jest sklep Hobbywear, oferujący bluzy i koszulki dopasowane do Twojej pasji. Lubisz wyróżniać się z tłumu? Proszę bardzo. A może interesujesz się historią? Też jest coś dla Ciebie. I mamy także coś dla fanów PRL-u, a także dla fanów motoryzacji. To, co wyróżnia te ciuchy, to oprócz świetnych projektów wysoka jakość. Koszulki i bluzy szyte są w Polsce, z polskiej dzianiny, więc będą służyć przez lata. Hobbywear. Ubierz się w swoją pasję. Link do sklepu w opisie, a my wracamy do tematu odcinka. Trzeci etap to kiła atakująca układ nerwowy. Pacjenci muszą mierzyć się z niedowładem kończyn, utratą pamięci, chwilowymi paraliżami, a nawet utratą wzroku. W skrajnych przypadkach można nagle przestać panować nad swoim ciałem i umrzeć. O ile kiłę da się wyleczyć, o tyle powikłania są na tyle poważne, w tym m.in. zapalenie opon mózgowych czy utrata wzroku, że lepiej w ogóle nie mieć z nią do czynienia.
Jak choroby weneryczne? To musi być też rzerzączka, znana jako piekielny niszczyciel krocza. Mocz zamienia się w żrący kwas, a pieczenie i ból są tak mocne, że wielu pacjentów rozwija w sobie fobię przed korzystaniem z toalety. Piecze na tyle mocno, że ból promieniuje do pępka, ud, a nawet żołądka, jak to opisują niektórzy nieszczęśliwcy. Jedyne, co chce się wtedy robić, to leżeć i błagać o litość, ale na litość jest już za późno, bo kolejnym etapem jest ropna, żółto-zielona wydzielina z penisa lub pochwy o bardzo nieprzyjemnym zapachu. Nierzadko towarzyszy temu ból jąder i brzucha, jakby ktoś ściskał ciało w imadle. Dodatkowo brak leczenia może prowadzić do zapalenia stawów, bardzo bolesnego zapalenia stawów, a do tego śmiertelnej sepsy. No i jeszcze jedna zła wiadomość. Rozwój farmaceutyki doprowadził do tego, że dużo szczepów rzeżączki stało się odpornych na antybiotyki. Idąc dalej, o chlamydii mówi się rzadko, a to bardzo dziwne, bo jej objawy są naprawdę przerażające, mimo dość łagodnej nazwy. Z początku nie daje żadnych objawów, ale gdy uderza, to rozdaje prezenty na całego. Dla kobiet zapalenie narządów miednicy, ropa w jajowodach, ból jak przy porodzie i blizny często prowadzące do niepłodności. Dla facetów zapalenie jąder, gigantyczny ból, obrzęk, a w skrajnych przypadkach bezpłodność. Dla obu ból przy seksie, krwawienia, a także ciągłe uczucie pieczenia, a gdy się rozniesie, atakuje oczy i stawy. Zatem nie, choroby weneryczne to nie parę krostek czy chwilowe swędzenie. To koszmar zarówno dla ciała, jak i dla psychiki. Prezerwatywy to nie fanaberia, a testy STI to nie wstyd. Zaufaj, nie chcesz być bohaterem ani bohaterką jednego z tych opisów. Okej, skoro wiesz już, że choroby weneryczne to jest katastrofa dla organizmu, to w takim razie jak się przed nimi bronić? Czy wystarczy sama guma? A co jeśli masz pecha i już się przypałętało? Zacznijmy od oczywistości. Prezerwatywy to jest must have, chociaż nie dają stuprocentowej ochrony, szczególnie przed chorobami przenoszonymi przez kontakt skórny, takimi jak HPV, kiła czy opryszczka. Więc co jeszcze? Testy na STI. Jeśli uprawiasz seks, rób badania. Wystarczy krew, mocz i wymaz. Testuj się przynajmniej raz w roku lub częściej, jeśli masz zmiennych partnerów seksualnych. Traktuj badania jak coroczny przegląd samochodu. Nie masz aktualnych papierów? Nie jedziesz. Miej stałego, przebadanego partnera. Monogamia z kimś, kto jest zdrowy, to najmniejsza szansa na infekcję. Unikaj ryzykownych zachowań typu seks bez zabezpieczeń czy posiadanie wielu partnerów seksualnych. Szczepienia. Warto zaszczepić się na HPV i WZW typu B, ponieważ te choroby są również przenoszone drogą płciową. Na koniec profilaktyka przedekspozycyjna na HIV. Jeżeli jesteś w grupie ryzyka, bo na przykład masz wielu partnerów, to możesz brać leki zmniejszające szanse z zakażeniem HIV. A co jeśli już teraz czujesz, że coś jest nie tak? Przede wszystkim działaj natychmiast. Jeśli masz podejrzenie, że mogło dojść do zakażenia, bo na przykład uprawiałeś seks bez zabezpieczeń z osobą, która posiada wirus HIV, To dalej możesz wziąć PEP, czyli profilaktykę poekspozycyjną, ale uwaga, masz na to tylko 72 godziny. W wielu przypadkach kiły wystarczy penicylina podawana w zastrzykach, ale w momencie, gdy zostanie wykryta na czas i nie przejdzie do bardziej nieprzyjemnych etapów. Rzerzączka coraz częściej zdarza się, że mutuje i szczepy nie reagują na antybiotyki. Ale czy to oznacza, że nie musisz iść do lekarza i poddawać się leczeniu? No nie. A co z chlamydią? Cóż, często ta bestia rozwija się bezobjawowo przez lata, a daje o sobie znaki dopiero, gdy próbujemy zajść w ciążę i nie możemy. Na szczęście testy są proste, a leczenie antybiotykami jest szybkie i tanie. Tylko tutaj mały szkopuł. Jeżeli masz chlamydię, to prawdopodobnie masz także rzeżączkę, więc lekarze leczą obie choroby naraz. Podsumowując, znacznie lepiej zapobiegać niż leczyć. Lepiej zrobić test i przestraszyć się na chwilę, niż ignorować i później cierpieć do końca życia. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się tam zdrowo i do zobaczenia w następnym. Cześć!